Witam wszystkich. Nagrałem ten prosty film, żeby pokazać ten produkt, żeby podzielić się wrażeniami z jego stosowania. Jest to krem pomagający na hemoroidy. Bardzo wstydzę się rozmawiać przed kamerami. I taki był mój pomysł. Musiałem nagrać ten film i porozmawiać trochę o tym produkcie. Proszę o obejrzenie filmu do końca. Opowiem o tym, co dzieje się z niektórymi osobami, które kupują ten produkt. I prawie mi się to przydarzyło. Kupiłem ten produkt na oficjalnej stronie. Link z poniższej strony zostawię w opisie tego filmu. Kilka miesięcy temu zacząłem odczuwać dyskomfort i swędzenie. Poczułem lekki ból. I rozmawiając z przyjacielem, polecił mi ten lek, który bardzo mu pomógł, więc i ja zdecydowałem się na zakup tego produktu. Kupiłam go dwa miesiące temu. W ciągu czterech dni dotarł do domu, stosuję i czuję się znacznie lepiej. Produkt okazał się bardzo skuteczny. Ból ustąpił po około dwóch tygodniach, podobnie jak swędzenie. Moje hemoroidy praktycznie zniknęły. Czuję się lepiej. Będę go stosować jeszcze przez kilka tygodni, aż do zakończenia kuracji. To była moja opinia. Mam nadzieję, że pomogłam każdemu, kto ma wątpliwości. Czy ten produkt rzeczywiście działa? Polecam każdemu, kto chce kupić to. Oficjalna strona internetowa, na której go kupiłem, poniżej w opisie tego filmu, gdzie możesz bezpiecznie kupić oryginalny produkt bezpośrednio od producenta, bez ryzyka, że zostaniesz oszukany. To wszystko, co miałem do powiedzenia, mam nadzieję, że pomogłem. Uściski dla wszystkich.